Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was y, w takim szybkim filmie, e, można powiedzieć prezentacyjnym troszeczkę i trochę instruktażowym odnośnie nowego systemu na serwerze, czyli trade'a. Wiem, że o trade'a prosiliście od dłuższego czasu, e, no i też tak się stało, że udało nam się ogarnąć e, tutaj, że tak powiem, technicznie system do, do handlu. No i generalnie jak tradować, no to jest bardzo proste, wystarczy wpisać trade, następnie nick osoby, do której chcecie wysłać trade'a, tak, potem ta osoba musi wam tego trade'a po prostu zaakceptować. Następnie, że tak powiem, tutaj jak mamy już trade'a zaakceptowanego przez tamtą osobę, trade'a możecie zaakceptować w sposób taki, że możecie na przykład napisać trade accept, bądź możecie kliknąć po prostu na czacie akceptuj lub odrzuć ofertę handlu. No i to tak wygląda całe to okienko. Po lewej stronie to jest wasz sektor, po prawej stronie to jest sektor osoby, z którą się wymieniacie. No i teraz jak to wszystko działa? Generalnie tutaj po lewej stronie powiedzmy, że na przykład chcemy się wymienić za drewno, to mogę sobie tutaj jakieś tam rzeczy dla błogosławionego oddać, tak, proszę bardzo. No i teraz tak naprawdę wystarczy, że albo błogosławiony mi tutaj da jakieś pieniążki za to drewno, tu możemy sobie zobaczyć, ile on L C mi za to daje, albo może po prostu kliknąć gotowy i wtedy jakby, chociaż nie, nie będzie mógł kliknąć gotowy, bo trade działa tak, że on będzie musiał nam coś zaoferować, więc albo pieniądze, albo po prostu jakiś itemek, tak? No bo jeżeli jakby bez, bez tego by było bez sensu, tak? Bo można by było na przykład wyrzucić po prostu pod nogi itemki. W każdym razie tak, żeby dodać pieniądze jakieś, no to wystarczy kliknąć tutaj L C, to zero sobie usuwamy, no i wpisujemy sobie na przykład, nie wiem, sto dwadzieścia pięć załóżmy L C. Klikamy tutaj, potwierdzamy, pyk, proszę bardzo, no i mamy L C sto dwadzieścia pięć. Jeżeli nam coś nie odpowiada, możemy to kliknąć jeszcze raz, możemy zmienić na przykład na sto. Pyk, proszę bardzo. No i mamy sto L C, tak? Jeżeli jesteśmy gotowi, klikamy gotów, no i mamy tutaj ten, ten status gotowy. Teraz, jeżeli błogosławiony kliknie też gotów i jeżeli tak, błogosławiony nam na przykład coś da, jakiegoś stone'a załóżmy i kliknie gotów i teraz, jeżeli tutaj dał stone'a, on kliknął gotowy, my klikniemy gotowy, to czekamy trzy sekundy i po trzech sekundach, proszę bardzo, że tak powiem, trade się zakończył. I tutaj fajnie też podsumowanie jest, co my dostajemy i co my, że tak powiem, oddajemy, tak? Czyli tutaj macie plusik jeden stone, otrzymaliśmy od błogosławionego jednego stone'a, a daliśmy błogosławionemu osiem ciastek, sto L C, jedną butelkę wody, jedno drewno i sześćdziesiąt cztery drewna tutaj. No więc bardzo, bardzo prosty system, bardzo fajny, mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapeczkę w górę, zapraszam również na serwer, I P macie w opisie i zostawcie komentarz, co sądzicie o nowym systemie. Także udanego i bezpiecznego przede wszystkim handlowania wam życzę. Trzymajcie się i siemanko!